Cześć wszystkim, ja jestem ReFear i witam was w odcinku z Plague Inc. Taka gierka, zaraz sami zobaczycie, na czym polega. Tu już mam troszeczkę typów zarazy odblokowanych. Grzybem zagramy na normalnym, aby spróbować odblokować pasożyta. To jest nasz kolejny cel. No nie, może jakąś inną nazwę. Czekajcie, zaraz zobaczycie. Okej. Dobra. To będzie na pewno dobry wirus. No i lajkujcie i piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie więcej tej gry, bo ja oczywiście nie mam problemu, żeby nagrać z tej gry. I właśnie piszcie też, znaczy nie, poczekajcie. W ogóle przepraszam was za to, że wczoraj nie było odcinka, no dlatego, że nie miałem jak nagrać, nie miałem jak zmontować, jak wysłać, więc takie rzeczy się porobiły. No i właśnie jeszcze przed startem tej epidemii właśnie chciałbym wam powiedzieć, że odcinki od następnego tygodnia się zaczną o 17, dlatego że wracam w pół do czwartej do szkoły i na czwartą już ze szkoły i na czwartą już nie mogę wysłać odcinka, no bo w pół godziny nie dam rady. Więc będzie o 17 od następnego tygodnia. I to chyba tyle info, jeżeli chodzi właśnie o te całe wysyłanie odcinków. Okej. Więc może gdzie byśmy zaczęli? W Polsce. Nie, no dobra, nie. W Indiach. W Indiach. Myślę, że tutaj będzie dobrze. To jest pasożyt, nie, nie pasożyt, tylko grzyb, więc tutaj mamy właśnie te wystrzelenie zarodników, które powoduje zarażenie innych państw, czy coś takiego. Sorry za tak jakby, że nie jestem przygotowany do tego odcinka, bo właśnie nie jestem, bo się tak jąkam, bo nie jestem i na żaden odcinek nie jestem przygotowany. Subuj zaczyna się rozprzestrzeniać, no się zaczyna, bo więcej subskryberów przychodzi, więc subskrybujcie też. Matko święto, jak to szybko poleciało te zakażenia. Ten grzyb to jest naprawdę OP, przecież pamiętam, jak się zaczynało innymi bakterią albo wirusem, to to mijały tygodnie, w sensie w tej grze, no bo jakoś tutaj jedna sekunda, to jedna sekunda to tutaj jest jeden dzień. No to jakieś 2 tygodnie, czy ja tutaj pięknie.
A nie no, czasami nawet 3 miesiące. To się mega długo rozprzestrzeniało. Ale grzyb to w sumie się rozprzestrzenia szybko, więc... Odporność na zimno, tak. Bo to się przyda na tą najgorszą Antarktydę, która niestety nigdy się nie chce zarazić. I zawsze, zawsze przez nią już często przegrałem, jakbym wygrał, więc... Okej, zrobiłem lekkie cięcie. Już po tym cięciu mamy 167 zakażeń na całym świecie. Więc spoko. I mamy 10 DNA. Ja bym zbierał DNA oczywiście na odporność na leki, jednak tutaj może być problem, bo w tym grzybie o te odporności na leki kosztują, i ogólnie te wszystkie odporności za dużo kosztują. Na przykład w wirusie lub bakterii tyle nie kosztują, więc to jest mega trudne, żeby tutaj... Może wygram, może mi się uda akurat. Teraz to jeszcze tak słabiutko, bo to się jeszcze dobrze nie zaczęło. Więc widzimy się po cięciu, jak już się dopiero zacznie się właśnie rozprzestrzeniać. Okej, widzowie, to miała być mała przerwa, tylko że ja już tu gadałem, nawijałem kilka minut, a tu się okazało, że to się nie nagrywa i cały czas jest w stopie, więc jak ja wam to mogę powiedzieć, że jest 36 milionów ludzi zakażonych. A skończyłem ten stop, jak był 6000 ludzi, więc trochę słabo w sumie. No ale już mamy troszeczkę, znaczy troszeczkę, no już dużo w sumie, bardzo. Już 2% są zakażone z tego, co widzę. Subskrybujcie kanał, łapkujcie, zostawcie komentarz i wpadajcie. Może to nie jest w temacie, ale wpadajcie na kanał, znaczy do klubu ReFear w High Climb, dlatego że potrzebne są jeszcze 4 osoby, aby w challenge grać. W challenge właśnie w wojny klanowe. No nie wiecie, o co chodzi, tam są wojny klanowe normalnie z innym klanem i jeszcze 4 osoby, żeby to odblokować, więc fajnie by było, jakbyście wszedli naprawdę bym za to wam podziękował, naprawdę.
No i no co, no. Ja tu nie mam akurat w tej grze, to cały czas gadać nie mogę, bo to jest, no cały czas się tutaj nie da nawijać, bo to kurczę. No trzeba DNA zbierać i no i tak właśnie. Ale czemu mi się to, tak jakby ja chciałam już odstopować, skończyć ten stop i tu mi się nadal stop był, ja już nawijałem jakieś 5 minut. No słabo, przepraszam was za to. Ciekawe, kiedy się Grenlandia zakazi. Myślę, że jako ostatni kraj. No bez kitu, no przecież Grenlandia to jest masakra. U już Indie 85% zakażonych. Gdzie to? Aha, w Meksyk. Meksyk, Meksyk. Meksyk. O, odkryli chorobę, tak? Subuj zauważony. No właśnie. No i ty też subuj. Patogen nie rozmnaża się w warunkach laboratoryjnych, spowalnia przyszłe badania. I to jak zawsze gram, troszeczkę mnie to dziwi, bo jak ktoś by mógł wytłumaczyć, no to piszcie, ale nie wiem, czy to coś właśnie da, bo spowalnia przyszłe badania. Czy to ma jakiś związek, czy to coś da mi? Bo nie wiem w sumie. Nici tym zmodyfikowane, potrzeba więcej pracy. No na przykład coś takiego. To już mi się opłaci na przykład. W sensie wiem, że jak już są jakieś procenty lekarstwa, to dopiero wtedy też obniża te procenty, to co ja zupgrade'owałam, ale też widzę, że tutaj się opłaca dodawać, jak jest 0%. Wtedy najlepiej, bo to już jeszcze nie przyspiesza, w ogóle nie robią tego leku, a już im te upgrade'y wyskakują od początku mają, więc to jest właśnie najlepsza taktyka widzów. Brazylia, wielka powódź kraju. No i pewnie kolejne osoby zginą, tak. Zginęło jakieś 80 osób. No coś takiego z tego co pamiętam. Oj, nowy kraj. Teraz właśnie samoloty zaczną latać. I na to czekam. Teraz tak mało się będzie przecież... Ile tu ludzi? 52 dziennie. To jest bez sensu, bo 41. Bo teraz te całe Indie już są 100%, a to był właśnie cały silnik tego, że tyle tych zakażeń było dziennie. A teraz to nie ma. Nie wiem, ja tu zacznę jeszcze wystrzeliwać tych zarodników. Dobra, może na razie się uspokoję. Znaczy, co ja? Dobra, nieważne. Uspokoję, tak się.
I dopiero później może te zarodniki będę wysyłał, no bo chciałbym się tutaj wyrobić, bo ostatnio jak grałem tym grzybem, to rozwinąłem to całe. To się rozwija coś takiego, że się rozwija w taką ósemkę to wszystko, jak możecie zauważyć. W taką ósemkę to się rozwija i to wszystko rozwinąłem i później nie miałam kasy dosłownie na nic. No więc tak. No to jest właśnie teraz najgorsze, no przecież żadnych zakażeń. Dobra, ja wracam jak... O, gdzieś, o nie, najgorzej. Dobra, ja wracam, jak już będzie już taka liczba, na przykład 100 tysięcy zakażeń dziennie. Ale teraz na pewno wrócę, a nie, że mi się nie odstopuje filmik. O nie, rozpoczęto, dobra. Dobra, widzowie, ja myślę, że w kolejnym odcinku będzie druga część właśnie tej epidemii, czy coś takiego. Drugi odcinek będzie właśnie z tej gierki, tak jakby dalsza część tego teraz, co gram, tej rundki. Więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz i życzę i pozdro. Cześć.